Ciao a tutti! Wszystkim mamom składam wszystkiego najlepszego. Dużo, dużo zdrówka, radości, uśmiechu, zadowolenia z nas dzieci. Na tablicy napisałam po włosku Festa della Mama, bo jeżeli chcesz wiedzieć, to jesteś w kuchni włoskiej. A we Włoszech dziewiątego maja obchodzi się Dzień Matki, no i w wielu innych krajach. Dzisiaj proponuję Ci szybki deserek. Możesz go zrobić bez żadnego problemu dla swojej mamusi. A jeżeli jesteś zwolennikiem tych, tych deserków, to nie zapomnij zostawić łapkę w górę. A jeżeli jesteś pierwszy raz, to zachęcam Cię do subskrybowania, bo w mojej kuchni wiele się dzieje. A teraz idziemy robić ten deserek.
Słuchajcie, zostały dwa deserki. Ja tu już zaczęłam jeść, bo są tak pyszne, że już dwa poszły. Mm. Przepyszne, orzeźwiające. Te owoce ananasa w środku. Niebo w gębie. Róbcie taki deserek. Nie zapomnijcie zostawić lajka i udostępnić mnie. A wszystkim mamom jeszcze raz składam wszystkiego najlepszego. Powiem życzenia po włosku. Auguri a tutte le mamme del mondo. Mm, un bacio. Ciao a tutti, ciao!